W tym wydaniu AViT News Auto ID Polska w Microsoft Technology Center, nowość TP-Link, nowość Unitra, Poketomo AI Sharp, ASDetect do wykrywania autyzmu, FC Barcelona i PPDS. To już 152. wydanie AViT News. Zostańcie z nami. Firma Auto ID Polska istnieje od 1999 roku i dostarcza klientom pełny zakres systemów automatycznej identyfikacji opartych o kody kreskowe, biometrię, karty zbliżeniowe i stykowe oraz w szczególny sposób systemów identyfikacji dokumentów opartych o rozpoznawanie pisma. Auto ID Polska została zaproszona do współtworzenia Alei Innowacji w warszawskim Microsoft Technology Center. W ramach tej współpracy przygotowali aktywne stanowisko demonstracyjne prezentujące zaawansowane rozwiązania z ich oferty. Na miejscu goście mogą zobaczyć w praktyce działanie systemu Blunaris, który umożliwia lokalizację osób w czasie rzeczywistym i wsparcie procesów ewakuacji przy użyciu szyfrowanych beaconów BLE. Dodatkowo prezentują tam nowoczesny terminal kontroli dostępu obsługujący biometrię twarzy i linii papilarnych, karty MIFARE DESFire oraz pomiar temperatury. Firma TP-Link z siedzibą główną w Stanach Zjednoczonych jest globalnym dostawcą niezawodnych urządzeń sieciowych i produktów Smart Home, który plasuje się w czołówce światowych dostawców urządzeń Wi-Fi. TP-Link koncentruje się na dostarczaniu innowacyjnych produktów, które wspierają życie ludzi dzięki szybszym i bardziej niezawodnym połączeniom w ponad 170 krajach i cały czas zwiększa swoją obecność na świecie. Ostatnio wprowadził do swojej oferty nową kamerę VIGI do monitoringu. Korzystanie ze zwykłych kamer wiąże się z koniecznością stosowania wielu urządzeń w celu pokrycia martwych punktów na dużych przestrzeniach. Tymczasem pojedyncza panoramiczna kamera VIGI z polem widzenia 180 stopni i rozdzielczością 4K obniża koszty montażu, wdrożenia i konserwacji, przy jednocześnie większym pokryciu monitorowanego obszaru. VIGI jest pierwszą jednoobiektywową kamerą panoramiczną 180 stopni z czerwono-niebieskimi światłami ostrzegawczymi. Aktywna obrona jest funkcją monitoringu, który korzysta z algorytmów uczenia się lub zewnętrznych urządzeń alarmowych, aby wyzwalać migające światła i głośne dźwięki w czasie rzeczywistym, które mają odstraszać intruzów. Polska firma Unitra przedstawiła swojego pierwszego DAC-a, czyli Digital to Analog Converter, czyli przetwornik dźwięku cyfrowo-analogowy. Model DSH 805 od polskiego producenta to audiofilski konwerter stworzony dla tych, którzy oczekują absolutnej precyzji konwersji i naturalnego brzmienia. W jego sercu pracuje flagowy układ ESS Sabre, wspierany przez autorskie rozwiązania firmy Unitra.
Urządzenie zostało stworzone z myślą o pełnym wykorzystaniu potencjału wszystkich źródeł cyfrowego dźwięku. Pomaga mu w tym m.in. 8 zintegrowanych przetworników, 7 filtrów brzmieniowych i liniowe zasilanie. To wszystko zapewnia dźwięk pełen detali, czystości i dynamiki i obsługuje szeroki zakres formatów plików muzycznych. To urządzenie powstało jako naturalne uzupełnienie wzmacniacza WSH 805, dodając mu cyfrową duszę w najwyższej jakości audiofilskiego dźwięku. Firma Sharp wprowadzi już w listopadzie tego roku kieszonkową zabawkę, a w zasadzie asystenta AI, z którym można porozmawiać zawsze, kiedy macie na to ochotę, i nazywa się Poketomo. To surykatka i trochę przypomina Pokemony. Ma tylko 12 cm i waży około 200 gramów. Inicjuje rozmowy, aby lepiej cię poznać i oferuje słowa zachęty, gdy czujesz się przygnębiony. Co ciekawe, maskotka będzie dostępna nie tylko w postaci fizycznej, ale również jako aplikacja na smartfony. Obie wersje będą wyposażone w zastrzeżoną technologię sztucznej inteligencji Sharp CELLM. Poketomo zapamiętuje konwersacje, zapamiętuje miejsca, które odwiedziłeś i rzeczy, które widziałeś, a z czasem wyrasta na bardziej wyrozumiałego i wspierającego cię partnera. Rozmowy prowadzone w aplikacji są udostępniane również zabawce, zapewniając bezproblemową pamięć o wspólnych doświadczeniach. Na oficjalnym koncie Sharpa X @PoketOmo Sharp seria komiksu manga z udziałem Poketomo już jest dostępna od 1 sierpnia. Natomiast oficjalnie Poketomo pojawiło się na Tokyo Toy Show 2025, który odbył się w Tokyo Big Sight, Kotoku, Tokio w dniach od 28 do 31 sierpnia. ASDetect to pierwsza na świecie bezpłatna aplikacja dla rodziców do wykrywania spektrum autyzmu z poziomu własnego telefonu komórkowego. To aplikacja mobilna do samodzielnego monitorowania rozwoju społecznego i komunikacyjnego dziecka już od 11 miesiąca życia. Aplikacja została opracowana przez Uniwersytet La Trobe w Australii i została niedawno udostępniona w języku polskim i działa już na telefonach w całym kraju. ASDetect pozwala rodzicom sprawdzić, czy ich dziecko rozwija się zgodnie z normami społecznymi i komunikacyjnymi, wykorzystując rzetelną naukową metodę SAX-R o potwierdzonej trafności diagnostycznej ponad 80%. Jak wiadomo, dostęp do specjalistów bywa ograniczony, a w wielu regionach brakuje szybkich diagnoz. Natomiast ta aplikacja pomaga zauważyć już pierwsze sygnały autyzmu w 12, 18 i 24 miesiącu życia dziecka.
Klub piłkarski FC Barcelona i firma PPDS, czyli Philips Professional Display Solutions, wyłączny globalny dostawca profesjonalnych wyświetlaczy Philips, połączyły siły, aby ulepszyć boisko klubowe Tito Vilanova na kampusie Ciutat Esportiva klubu piłkarskiego FC Barcelona, instalując tam najnowocześniejszą zewnętrzną ścianę LED Philips Urban LED 7000 Series o wymiarach 5,5 na 3 metry. Ściana LED Philips została zainstalowana na oficjalnym boisku treningowym pierwszej drużyny FC Barcelona, wprowadzając nowe możliwości wizualne i szczegółową analizę dla sztabu trenerskiego, jak i dla graczy w czasie rzeczywistym. Zapewnia m.in. powtórki i spostrzeżenia taktyczne z linii kontaktowej. Ściana LED Philips jest odporna na warunki atmosferyczne. Natomiast firma PPDS jest również oficjalnym dostawcą wyświetlaczy cyfrowych dla nowego stadionu Spotify Camp Nou, który już wkrótce zostanie otwarty w Barcelonie. I to już wszystko w tym wydaniu AViT News. Jako kanał AV IT tworzymy najwyższej jakości materiały wideo dla branży pro audio wideo, takie jak m.in. testy produktów, relacje z wydarzeń, no i newsy. Wiemy jednakże, jak ogromną moc mają zdjęcia, tradycyjne fotografie, które pomagają wyróżnić się markom, produktom i osobom. Ale profesjonalna fotografia biznesowa to coś więcej niż ładne fotki. To narzędzie, które wspiera wizerunek firmy, buduje zaufanie i pokazuje zespół w autentyczny, profesjonalny sposób. Dlatego na naszym kanale możecie zobaczyć materiał, który może zachęci Was do nawiązania z nami kontaktu w tym temacie. Udanego tygodnia, cześć!